Strefa hitu.
Mariusz był w prostej linii stawiany do walki o pas z Karolem Bedorfem, prawda? Eee...
Cześć!
Ej, ty jesteś niepoważny? No
Miałem walczyć w tej walce.
Jesteś kurwa chory, Prze ale idziesz albo przechodzisz, albo co? Idź w swoją stronę, ale idź stronę. Dobra, przechodź, kurwa, bo przelecisz. Ja pierdolę. Dobra, idź. I słuchaj, no i co, no i, no i, no i Mariusz był już okrzyknięty pełnoprawnym zawodnikiem M M A, tak?
A proszę powiedzieć, czy w ogóle konsultowano z wami fakt przedłużenia koncesji firmie?
Um, jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i w, po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
Rozumiem, czy skonsultowano z państwem w, w,
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
A co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobra.
Chema, na, najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje?
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
Chciałabyś kogoś pozdrowić?
Nie.
Czemu? A co robisz?
Palę i sram.
O. Przedstaw się.
Ewka.
Skąd?
Gozdnica.
Dzięki. Pozdrów, e, powiedz pozdrawiam ciebie, e, nie wiem, pozdrów kogoś.
Pozdrawiam rodziców.
Dzięki.
Fatalnie wyglądasz. Powiedz mi, powiedz mi, jak to było z tą swoją sytuacją w drugiej połowie?
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Pani była głosować na sołtysa?
Dlaczego?
Na sołtysa, w poniedziałek, w autobusie.
Dobrze.
Głosowała pani?
Nie.
Dlaczego?
Wtedy mnie było w domu. Chorobam. Ciemne nogi były, a mnie kurczę świtwany o tak. No, no, no.
A to, że autokar tutaj podstawiono we wsi.
Ja wam bardzo, nie mam czasu, nie mam czasu, zobacz, zobacz, nie mam czasu. Dobra. Do widzenia, do widzenia.
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Bana.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego.
Miał, kurde. Co? To...
To jest, to, to, to na chleb się zarabią.
tego. No.
Na chleb tak zarabiacie?
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest, tak jest. Pan...
Ja bym chciał, żeby kobiety chodziły, no nie jest tak gdzieś dotąd, no żeby ten, bluzeczki takie, no żeby no gdzieś też, żeby, żeby nie tak, że chodziły, że, żeby tam, żeby tak wyglądały, żeby... no i, No żeby wyglądały jako, a nie żeby jako chodziły jako na ry.
Żeby to? To na ry.
Nie mogę powiedzieć do końca.
Dobrze, jak ze strony policji wygląda sprawa tych pogryzień przez psy w Gnieżdżewie, bo tutaj pan radny Jan Elwart pokazał, że, że psy się tym nie... Przepraszam, że policja nie zajmuje się tą sprawą w ogóle. Przepraszam bardzo.
Chciałem się zapytać, czy brała pani udział w wyborach na sołtysa?
Proszę?
Czy była pani głosować na sołtysa w poniedziałek?
Ja panie, ja tak, bo mnie krzyż boli.
Proszę?
Mnie krzyż boli, panie, tak mnie boli krzyż, już boli, a do kosza nie mogę iść. Panie, tak mnie boli krzyż, Pawle.
No tak, krzyż panią boli, ale tutaj nawet autokar przyjechał specjalnie dla państwa.
Tak mnie boli, panie, ja nie mogę krzyż, tak mnie boli, tak, panie, tak mnie boli krzyż.
Czyli głosować pani nie poszła?
Nie poszła, nie, bo nie mogę, bo nie mogę, panie, nie mogę, panie. Mnie za dzieci, gdzie to za dzieci się to. Tak on się
A jakby ten autokar tu pani pod dom podjechał, to by pani zagłosowała?
Ale ja panie, no ja tak, tak by, wtedy bym do samochodu, bo nie mogę, nie mogę iść.
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun pier... Pi... Nie będę mówił jak.
No jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Po godzinie ósmej.
Ten przystanek Woodstock to nie tylko koncerty, to także warsztaty, które poprowadzi na przykład Zbigniew Hołdys, to turniej piłki nożnej, ale to także Akademia Sztuk Przepięknych, taki projekt, który przyjął się już w minionym roku. Ten, ta Akademia Sztuk Przepięknych to takie spotkania tych uczestników Woodstocku z ludźmi różnych wyznań, kultur, z aktorami, a także z dziennikarzami. W tym roku z Woodstockowiczami spotka się na przykład Anna Dymna, czy też Tomasz Sekielski, a także Tomasz Lis. W tym roku po raz pierwszy na przystanku Woodstock wyznaczono takie strefy.
Зарплату последнюю дали это шестого марта за ноябрьскую месяц.
А отработали вы когда?
Последний месяц в ноябре, семнадцатого ноября.
Получается, где-то полгода вы ждали зарплату.
Да. Вот.
Почему решили на такую меру сегодня выйти?
А потому что не платят. Постоянно обманывают.
Вы думаете, поможет?